Dyrektor sobie on pierniczy, bo on w koczale sobie mieszka i jemu tam nie jest głośno. To teraz nie, jak słyszałem to, maszyny, jeszcze cztery maszyny tu stoi, jeszcze jedna jest niepodłączona, taki Rex. Jak zahuczy, to aż ściany chodzą. No mówię, tu spać nie można po nocach. Ja muszę siedzieć, aż mi się mocno chce spać, wtedy ja mogę się położyć na 2 godziny i koniec, muszę wstawać rano.
A jak długo chodzi ta maszyna?
Oj, wczoraj chodziła cały czas na okrągło. Wyłączył na parę minut i z powrotem.
Ale w nocy też?
No w nocy, całą noc, bo jak trzy zmiany jest.
Od dawna jest tutaj?
Ja wiem, 2 tygodnie.
2 tygodnie.
Chyba.
Czyli bardzo przeszkadza, tak, ten hałas?
Bardzo przeszkadza, mnie głowa boli tak i mnie naprawdę nie mogę iść spać.